Dobra, a teraz pytanie, od czego zacząć w ogóle takie wykrywanie nieszczelności, bo fajnie się mówi wykrywać nieszczelność, wszyscy tylko tak pierdzielą głupoty, ale jak tego zrobić, od czego zacząć, jak zakasać rękawy do tego? Jak widzicie, ja już ściągłem polarka, więc mogę Wam teraz o tym opowiedzieć. Generalnie wchodzimy do urządzenia, to <laughs> znaczy oblukujemy go. Niekoniecznie musimy wchodzić, tak jak Karol, w tamto miejsce. Oblukujemy, szukamy jakichś śladów oleju i tak dalej. Tutaj mamy wszystko białe, więc powinno być to łatwe. Albo patrzymy dookoła najpierw, jak wygląda wymiennik. I tu w tym miejscu, gdzie mamy pianę, był taki lekko czarnawy, nie powiem, że wylał się po prostu olej i jakaś masakra była, lekko czarnawy był nalot. Dotykamy palcem, cyk, sprawdzamy, czy jest tłuste. Jak jest tłuste, polewamy w tym miejscu czymś bańkotwórczym. No i mamy, powiedzmy, tą nieszczelność zlokalizowaną. Co teraz robię? Teraz wziąłem sobie opryskiwacz, wziąłem sobie zipa. Mniej więcej <clears throat> włożyłem go przez lamelki od strony zewnętrznej. Po co? Po to, żeby teraz wziąć opryskiwacz, środek jakiś bańkotwórczy, psiknąć sobie na to jeszcze raz, zlikwidować tą pianę, którą tutaj mamy i wyczaić, w którym dokładnie miejscu mamy. I jak widzicie, mniej więcej mam to na wysokości, tak jak mam wbitego zipa, czyli tu, bardziej po prawej od niego. I teraz wiem, gdzie muszę rozgrzebać wymiennik, żebym nie rozgrzebywał tutaj całego wymiennika, żebym nie wycinał, nie wiem, 10 cm wymiennika, tylko żebym dostał się do tej konkretnej rurki. A potem się okaże, czy to jest rurka, która jest w rzędzie, który jest bardziej od zewnątrz i tego bym pragnął i tego bym chciał, czy to jest rurka, która jest w rzędzie od wewnątrz i znowu będzie coś trzeba cudować. Więc teraz biorę nożyk do tapet, śrubokręt, inne narzędzia zbrodni i rozgrzebuję delikatnie wymiennik tak, żeby nie uszkodzić reszty rurek. Do dzieła. Wymiennik już częściowo rozgrzebany, popatrzcie, jak ładnie banieczka rośnie. Wypełniło się wszystko i się okazało, że ta rurka, którą myślałem, że to będzie właśnie ta, że będzie gdzieś nieszczelna od dołu, tak jak poprzednia rurka. Okazało się, że jest niestety to nie jest ta rurka, tylko to będzie rurka, która jest niżej, więc muszę jeszcze rozgrzebać wymiennik w dół, ale raczej będzie to tak, że to niestety znowu nie będzie rurka w tym rzędzie, tylko będzie to rurka, która jest w drugim rzędzie, bardziej od strony sprężarek. No cóż, widocznie zbyt łatwo być nie może. Rozgrzebuję dalej. No i w końcu dorwałem, w którym miejscu jest ta nieszczelność. Jak widzicie, rozbebeszyłem trochę bardziej wymiennik niż trzeba. Nie wiem, czy będę w stanie Wam to pokazać, Ale to nie jest ta rurka, która jest tutaj na górze w tyle. Jest to rurka, która jest w tym tylnym wymienniku, w tym tylnym rzędzie. Ale popatrzcie, w którym miejscu jest ta nieszczelność. Postaram się to pokazać, już nie ma baniek. Tylko tak naprawdę teraz jest, można liczyć na taką fontannę prędzej. Nie wiem, czy nie lepiej byłoby widać to od drugiej strony. Albo o, coś takiego postaram się zrobić. O, i mamy taki tutaj drobną taką smużkę. Dlatego to dawało takie objawy, bo jest dziura na górze i dopiero jak się całość pokryło, płynem, to robiło dużą bańkę. A jest to na tyle tak dziurka, taka dysza zrobiona, że jak teraz popryskam płynem, to nie jestem w stanie zrobić żadnej bańki, tylko płyn, który jest w okolicach dziurki, od razu zostaje porwany i robi taką mini fontannę. Więc przynajmniej wiem już, gdzie jest zlokalizowana dziura. Mamy ją na tej rurce, która jest z tyłu. Jest ona skierowana w tamtą stronę, więc najłatwiej nie będzie. Ale myślę, że jakoś się tam dostanę i to zalutuję. I teraz pytanie w ogóle, jak jest produkowany, jak jest wytworzony taki wymiennik, z czego on się składa. Jak widzicie, mamy tu rurki miedziane, a na to mamy nałożone takie listki, w zależności od producenta są one różnej grubości, można to sobie sprawdzić, przekrzywiając taki listek na bok, albo jest sztywniejszy, albo ten listek jest po prostu cieńszy i bardziej wiotki. Jak dla mnie im grubszy, tym lepszy. <laughs> Nikt tutaj wtedy jakoś na tym specjalnie nie oszczędza, ale technologia wykonania tego wymiennika jest na tej zasadzie, że jest taka maszyna, która takie listki przeciąga przez rurki miedziane, albo niech ktoś mnie poprawi, jest to na odwrót zrealizowane. Generalnie na to miedziane ustrojstwo, na te rurki w jakiś sposób nadziabywane są listki. Jest to robione hurtowo. I z czego w ogóle może się pojawić taka nieszczelność, jak my tutaj mamy? Albo jest to wada strukturalna miedzi, czyli miedź po pewnym czasie zrobiła się przezierna. Opcja numer dwa jest taka, że mamy jakieś środowisko, które jest agresywne, albo ktoś stosował chemię do czyszczenia jednostki zewnętrznej, która jest agresywna, osadziła się tutaj na dole w wymienniku, weszła w szparę i już jej nie wypłukało. Albo siedziała zbyt długi <laughs> czas i zrobiła tam destrukcję. To jest opcja numer 2. No i może być też jeszcze przeciągnięcie jakieś spowodowane przy procesie samego nabijania listków.
aluminiowych na rurę miedzianą. Tak czy inaczej, co należy teraz zrobić? Jeżeli byście zaczęli to lutować teraz bezpośrednio, to może się okazać, że te prążki, które tutaj widzicie, zostały zanieczyszczenia i zostały elementy, po pierwsze elementy tej niebieskiej żywicy typu Bluefin, o tak to jest, takie zabezpieczenie, czyli zwykła jakaś żywica, ale mogły też zostać cząstki aluminium. Więc co jest najlepiej zrobić? Jeżeli macie dojście do takiej rurki i żeby potem nie robić tego na 10 razy, żeby to zalutować raz, a porządnie, należy taką rurkę najpierw oczyścić, więc jakimkolwiek papierkiem albo czyścikiem takim szmacianym do rur miedzianych, wyczyścić to sobie do gołej miedzi i dopiero zacząć lutować. Tamten wymiennik niestety nie miałem czym tego wyczyścić i polutowałem tak jak było, zużyłem laskę lutu, zalałem to wszystko, oblałem i powiem szczerze, że byłem taki zmieszany, czy to będzie trzymać, czy to nie będzie trzymać. A jeżeli wpuszczamy tutaj 1/3 butli, czyli bardzo dużo, to żeby w ogóle wytworzyć jakiekolwiek ciśnienie do bąblowania rzędu 10 bar, to jest naprawdę bardzo duża ilość gazu potrzebna, więc nie ma co go marnotrawić, lepiej podejść do tego naraz, oczyścić, zalutować, być pewnym swojej roboty, napuścić gazu, sprawdzić, czyli tak jak to zrobimy teraz, bo te wszystkie 5 klimatyzatorów, które mamy, zostawimy sobie je pod ciśnieniem na spokojnie minimum 4 dni, jak nie tydzień czasu. Przyjdziemy tutaj, sprawdzimy tylko, czy ciśnienie jest dalej w tych klimatyzatorach, podejdziemy, spuścimy z układu ciśnienie, zrobimy próżnię, wpuścimy nowy czynnik i mam nadzieję, że będzie to śmigać przez ileś lat. Chociaż nie dam na to żadnej gwarancji, no bo jak można dać gwarancję na urządzenie, które po pierwsze nie montowało się samemu. W sumie te urządzenia już są stare, to nawet jakbym to montował, to też bym nie dał na to gwarancji, ponieważ jeżeli nieszczelność pojawiła się w tym miejscu, to skąd ja mam wiedzieć, że zaraz nie wyskoczy w tym, w tym i w tamtym miejscu. Ale z drugiej strony koszt tego wymiennika, chociaż nawet jeszcze nie jest to moja broszka tak naprawdę, nawet jeszcze się nie dowiedziałem, będzie na pewno bardzo wysoki, tak? Może się okazać, że taki wymiennik do jednostki zewnętrznej kosztuje 10 tysięcy, wtedy taka impreza, no po prostu i to ryzyko jest opłacalne, a impreza typu wymiana wymiennika będzie nieopłacalna. Trzeba było za to wziąć kupę hajsu, to jest rozebranie tak naprawdę tego klimatyzatora z wszystkich obudów i kupa, naprawdę kupa roboty. Więc żeby nie śmierdziało, zabieram się dalej do pracy. Sprawdzamy sobie kolejne klimatyzatory. Już Adrianek jest tam na dachu w tamtym miejscu, mógłby wam pomachać, <laughs> ale tego nie zrobi. Mamy kolejne dwa klimatyzatory. Jeden klimatyzator, który poprzednio polutowałem w deszczową pogodę, jest już sprawdzony i jest szczelny. I normalnie uśmiech od razu pojawia się na twarzy. Ładnie rośnie. Panie Adrian, skomentuj tego bąbelka, jak to wygląda.
Bar.
Już jest częściowo oczyszczone tutaj, jak widzicie. Taki mały gejzerek. Może pierdyknij troszeczkę wody, o. I takie maleństwo jest na rurce. Ona wcale jakoś nie wygląda strasznie. Ale mi zrobiłeś tej rozmycie. Dobrze, kończymy to nadawanie. Teraz trzeba jakoś, też jest w niefajnym miejscu, ponieważ jest to przetrę obiektyw. Już wam pokażę. Nie jest to do końca w fajnym miejscu, ponieważ znajdujemy się oczywiście jak nie za tamtym zasobnikiem, to za tym zasobnikiem. Łatwo nie będzie, żeby to zalutować. Na szczęście jedno na mój plus, że mamy tutaj nieszczelność od góry, więc może będzie troszeczkę prościej. Tak sytuacja wygląda po zewnątrz, po polutowaniu. Mamy tutaj taki glutamian zrobiony, żeby to na pewno było szczelne, żeby już nie trzeba było jeszcze raz nawalić azotu, więc po prostu została mocno oblana rurka. Chciałem sytuację całą lutowania nagrać, ale było ciężko. Nie wiem, czy to będzie widać teraz, bo jest to pod światło, ale ta rurka, która jest tutaj w drugim rzędzie, została cała oblana w punkcie, w którym była dziura i w punktach towarzyszących lutem. Piękną dziursko. Mamy takie tutaj rurka zalutowana. Jakieś ofiary w ludziach są. Można napuścić azotu i lecieć do Adrianka, zobaczyć, co on tam najlepszego robi. Przyjechamy tam, teraz robimy czterobarowy test. Czystą, demineralizowaną wodą, tak, żeby nie szkodzić struktury. No i znowu mi, kurde, zrobić jakiś bąbelini. Dobra, zostaw. I co? Spierdziela gdzieś czy nie spierdziela?
Nic nie spierdziela.
Wygląda, jakby nic nie uciekało. Wygląda, jakby to był sukces, więc po co na czterech barach?
Wygląda jak szalony.
No dlatego na czterech barach, żeby nie wywalić potem całego tego azotu, jeżeli jednak Karolowi by nie wyszło, okazałoby się, że nie umie już lutować. Więc test na czterech barach. Teraz można spokojnie odkręcać, bombić do 30 baratów i liczyć na to, że jak wrócimy tu za 3-4 dni, tydzień, wszystko będzie już w porządku. W całkiem innym miejscu, tutaj nieszczelność też jest na dole wymiennika. Jest zrobiona w drugim rzędzie, jakoś felerne po prostu są te <laughs> drugie rzędy.
Nie na tej rurce, tylko na rurce dolnej. Słychać, słychać. Też od góry, więc może uda się to zalutować od tej strony. Jak widzicie, pęd powietrza jest tak duży, a powietrza, azotu jest tak duży, że to wszystko po prostu zabiera. Adrian wyruchał mi całą pianę i tak to jest. No i jak, co ja mam tu ludziom pokazać? Dykty ciężkie obijają się. No, o, cichnie, nie ma, jest. Nie ma, jest, więc coś trzeba zrobić, zalutować to trzeba i tyle. Rampa rampam. Czy gonisz ty, jesteśmy przy kolejnym agregacie, a tutaj ładnie się to nazywa lamela nośna, czyli ten kawałek ustrojstwa, ta blacha, która zakańcza nam wymiennik i jest ona, wymiennik za pośrednictwem tego właśnie ustrojstwa, czyli to jest ta lamela nośna, jest przykręcony do obudowy agregatora i ten agregator nas troszeczkę zaskoczył, ponieważ nieszczelność jest tutaj zlokalizowana na górze. Z tej strony niestety tego nie widać, ale przechodzimy od środka. Mam do dyspozycji czystą wodę i pokażę Wam, jak w tym klimatyzatorze działa innowacyjny system nawilżania. Innowacyjny system nawilżania wygląda tak, że od dołu w miejscu, gdzie była ta lamela nośna, ładnie nam się tutaj rozpyla woda, tworząc taką bardzo fajną mgiełkę. Więc Adrianek ukuśtykał to wszystko ładnie brzeszczocikiem, powoli, powoli, patrząc, żeby nic się nie I teraz trzeba to zalutować. I to mamy chyba ostatnią nieszczelność. Liczymy na to, że nie ma tutaj nigdzie śladów oleju. Oczywiście zrobimy próbę ciśnieniową azotem, na ile pozwoli nam czas, czyli na 3-4 dni, a może nawet tydzień. Wrócimy, zobaczymy, czy jest tyle samo. Będziemy zadowoleni. To co? Lutujemy na piwo, na kebaba, do przodu.